Witam Was jedenastego sierpnia wieczorem. Rano zrobiłem trening barków, trochę okrojony. Byłem później na spacerze w tym stroju, w jakim mnie widzicie. <laughs> Skorzystałem ze słońca, łapałem witaminę D. No i teraz później, po dziewiętnastej w pół do ósmej wieczorem rozpoczynam, zrobię kilka serii na ramiona, biceps i triceps, a później jeszcze wiecz-, w kuchni zrobię pięć serii skłonów na mięśnie, na mięśnie brzucha. Rozpoczynam pierwszą serię super serii. Och, moja aktualna waga to jest teraz sześćdziesiąt sześć i pół kilograma. No i to będzie koniec nagrywania. Jutro będę na innym miejscu.